W 2023 myślę, że dominujące technologie to z jednej strony wciąż Microsoftowy stack, czyli .NET, już w pełni .NET Core i Azure, a z drugiej strony sporo Reacta w wydaniu Next.js-owym, poparte jakimś headlessowym CMS-em, najczęściej Sanity. Plus część związana z aplikacjami mobilnymi, znów React, czyli React Native.
I z mojej perspektywy i moich projektów bardzo podobnie. Czyli na froncie najczęściej to był Next.js, który w jakiś sposób ładował content Sanity. Do tego często aplikacje typu React Native. No a na backendzie przede wszystkim Azure. I tu Azure w różnych konfiguracjach, no bo z jednej strony app serwisy czy jakieś kontenery, z drugiej strony bardzo dużo używaliśmy różnych komponentów ażurowych mających wspierać te rozwiązania, na przykład search, na przykład funkcjonalności dotyczące bezpieczeństwa. Dla mnie najciekawszym projektem był taki prototyp dla klienta, gdzie problemem do rozwiązania była analiza umów o pracę wysyłanych klientowi przez jego użytkowników. No i tutaj postanowiliśmy do tego rozwiązania użyć ChatGPT. Podaliśmy mu kontekst tego, jak klient ocenia tę umowę o pracę, podaliśmy, w jaki sposób on powinien odpowiadać na te zapytania. No i w ten sposób spróbowaliśmy, czy ChatGPT jest w stanie rozwiązać taki problem. No i wyniki były całkiem pozytywne. Udało się dostarczyć rozwiązanie, które było satysfakcjonujące dla klienta.
Ja chyba nie mam jednego konkretnego projektu, ale wydaje mi się, że w ostatnim czasie trochę zwiększyliśmy zakres wykorzystania usług ażurowych, które są dostępne. Wychodzimy poza ten standardowy app service, bazę danych i sajty, tylko zaczynamy korzystać z szerszego wachlarza, to znaczy już kontenery, już jakiś tam CDN, jakiś Redis, jakiś Web Application Firewall. Tych usług dostępnych w Azure jest na tyle dużo, że zawsze warto i miło popróbować czegoś nowego.
Zwłaszcza, żeby dopasować do konkretnych potrzeb klienta.
Tak, no i to też jakby, żeby wiedzieć, co dopasować, trzeba popróbować. I chyba w tym poprzednim roku było takich parę okazji, żeby popróbować czegoś nowego.
Ja bym sobie na pewno życzył więcej projektów, w których wykorzystalibyśmy AI, trochę idąc za takim globalnym trendem. A z drugiej strony może więcej projektów startupowych, bo w nich zawsze mamy jakieś ciekawe challenge do rozwiązania, ale też okazję, żeby się dużo nauczyć.
Myślę, że chyba fajnie byłoby mieć jakiś projekt Next.js-owo-Reactowy, który byłby dużym, ciężkim projektem. To znaczy mamy już dość dużo projektów nie aż tak ciężkich, ale na tych projektach zdobyliśmy na tyle wiedzy i doświadczenie, że wydaje mi się, że jesteśmy w stanie pociągnąć projekt z dużym ruchem, dużą złożonością.